No idziemy do trzech rządków. Tutaj papeł mocno dostały i zobaczcie, na te wszystkie tutaj krzaki, jak na razie jeden ma problem, ale wydaje mi się, że to spowodowane jest tym, że tutaj musiałem na początku zrobić eksperyment, albo za dużo sypnąłem, albo się za dużo wysypało. W każdym bądź razie zdrowotność jest bardzo dobra i przed tym deszczem właśnie odcinek specjalny. Dla mnie skarb z nieba. Pójdziemy, zobaczymy do gryki. No i cóż, czekam na kosiarkę, jest w remoncie. Krzysiu, jeżeli oglądasz, super. Trzymam kciuki za robotę, bo też już trzeba będzie kosić. No ale zrobimy ogólną relację z kondycji plantacji, życie w ogrodzie. No przyrościki, nawet fajnie. Nawet fajnie jeszcze. Teraz jak popada. Ojej. No idziemy do gryki. I gryka też dzisiaj dostanie. Ale zobaczcie, no i teraz zakładaj plantację, chłopie, jakąkolwiek. Czy maliny, czy truskawki, bez agrowłókniny, agrotkaniny, no nie ma szans. Yy, chodzi o to, że zobacz, pesz, wszystkie rodzaje chwastów. A taki pesz to tyle wilgoci wyciąga. No zrobimy obchód. Pierwsza, no pierwszy spacer tutaj po wysianej gryce. I zobacz, już zaraz będzie kwitnąć. No obserwujemy. Ja pierwszy raz w życiu mam styczność z gryką. Tym sianiem przesadziłem. Za dużo wysiałem. W następnym sezonie już wiem, jak będzie, będę siał. I to jest właśnie doświadczenie. Ale nie można rezygnować i się poddawać. No i tutaj o. Kraina ostów. Znowu temat. No i słuchajcie, teraz będzie najważniejszy temat, no bo ja wczoraj dopiero pierwszy raz podlałem borówki w szkółeczce wodą już troszeczkę zakwaszoną. No i będę na poniedziałek robił materiał właśnie o zakwaszaniu, to też wam tutaj nagram, w jaki sposób to robię. No bo wiecie, jak się cały czas pod, podlewa taką wodą o, z P H osiem, no to później to ten odczyn, tą kwasowość możemy podnieść, no i wtedy właśnie borówka słabo rośnie. Na plantacji jak jest dużo yy, skrzypu, skrzyp oznacza, że jest kwaśno, bo bardzo lubi kwaśną ziemię. No i cóż, i teraz też widać, yy, o, poczekaj, tutaj jest fajny widok. Yy, widać błędy w cięciu, tak.
Zaczyna padać i na koniec jeszcze uważam, że bardzo dobrze, że nie ma zbyt dużo owocu na krzakach, bo wtedy właśnie krzaczki i urosną, i owoc urośnie, a największy problem uważam, to jak właśnie cały krzak jest oblepiony owocem, bo ani krzak nie urośnie, ani owoc nie urośnie. Pozdrawiam. No wczorajszy materiał wstawiłem z wizyty jagodowe premium, no tam trzysta pięćdziesiąt wyświetleń, więc może tutaj co jakiś czas coś wrzucę. Nie mówię, że codziennie, bo zawsze jak tak mówię, to tak się nigdy nie dzieje. Cześć. No i dzięki za komentarze, łapeczki. I sześćset subskrypcji właśnie padło, o! Więc zatańczę dla was za te sześćset subskrypcji. Hej.